Pojedynek w O.K. Corralu, czyli taka jedna z najsłynniejszych, najważniejszych strzelanin, jeśli chodzi o Dziki Zachód. Oczywiście ta ważność może nie jest tak duża, ale po prostu ten pojedynek stał się bardzo słynny i w końcu stał się legendą, o której oczywiście powstawały filmy, książki, opowiadania. Ale o co w tym wszystkim chodzi? I oczywiście tutaj ten temat dotyczy Wyatta Earpa, który wraz ze swoimi towarzyszami walczył z członkami The Cowboys. Do pojedynku doszło 26 października 1881 roku w mieście Tombstone i chociaż trwał tylko 30 sekund, no to właśnie zapisał się jako jedno z tych najważniejszych, najsłynniejszych strzelanin na Dzikim Zachodzie. Po jednej stronie jako tacy reprezentanci prawa byli bracia Earp, Wyatt, Virgil i Morgan. Ich towarzyszem był Doc Holliday, czyli rewolwerowiec, który słynął z swoich umiejętności strzeleckich. On oczywiście nie miał żadnych niejako papierów potwierdzających, że jest stróżem prawa, ale po prostu im pomagał. Naprzeciw nich stanęli Ike i Bill Clanton oraz Tom i Frank McLaury, którzy niejako byli związani właśnie z tymi The Cowboys. Wszystko zaczęło się, kiedy Ike Clanton chodził rankiem tego 26 października z rewolwerem i odgrażał się, że w końcu rozliczy się z braćmi Earp. Ale ci w końcu odebrali mu broń. Po zapłaceniu kary został odesłany. Bracia Earp i Doc Holliday wiedzieli, co się święci, obawiali się, że dojdzie do strzelaniny i poza swoją bronią poszli pożyczyć, co ciekawe, obrzyny i skierowali się w czwórkę do zagrody O.K. Corral. Kiedy tam podążali, chciał ich zatrzymać szeryf okręgowy Behan, który stwierdził na początku, że tego nie przeżyją. Po prostu nie chciał strzelaniny, czy też nie chciał, żeby ktoś z tymi The Cowboys się rozprawił tak ostatecznie. Pamiętajmy, że ta czwórka to tylko niewielka część tych The Cowboys, tej grupy bandytów. Ale ci nie zwrócili na niego uwagi, to znaczy Earpowie z Dokiem na Behana i ruszyli w stronę braci Clanton i McLaury. Virgil Earp krzyknął, żeby ci podnieśli ręce i oddali broń. Następnie, gdy tamci nie zamierzali się poddać, krzyknął, żeby się zatrzymali, ale było już za późno i tutaj do końca nie wiadomo, kto strzelił pierwszy. Czy to byli bracia Earpowie z Dokiem, czy przeciwnicy. I to właśnie jest powód, że wiele osób stawia tezę, że to był samosąd, że nie powinno dojść do tej strzelaniny, że zaatakowano niewinnych kowbojów. No ale przejdźmy do strzelaniny. Frank McLaury dostał pierwszy, następnie w ramię został postrzelony Morgan Earp. Ike uciekł, jego brat Bill trafił Virgila w nogę, ale sam dostał w klatkę piersiową. Doc trafił w ramię Toma McLaury'ego, sam dostał od niego w biodro. Ale Doc znowu trafił Toma, do którego trafił też Morgan Earp i koniec. 30 sekund, 30 strzałów. To odbyło się szybciej niż to opisywałem. Frank McLaury zginął na miejscu. Bill Clanton i Tom McLaury zmarli w ciągu godziny. Z stróżów prawa, tak to ujmijmy. Wyatt Earp, nic mu się nie stało. Doc dostał lekko w biodro. Morgan dostał ciężki postrzał w ramię, a Virgil lekki postrzał w nogę. Po całym zajściu bracia Earpowie i Doc byli sądzeni, ponieważ niektórzy właśnie uważali, że był to samosąd, ale zostali uniewinnieni. Tutaj wszyscy się, no nie wszyscy, ale część ludzi się zastanawiała, czy po prostu ta ich obecność nie wywołała tej strzelaniny. Jednak szef bandy, Curly Bill, bandy The Cowboys, nakazał zemstę i w listopadzie doszło do ataków na Virgila i Morgana Earpów. Morgan tego ataku, zamachu nie przeżył, a Virgil został ranny. Więc jedna z najsłynniejszych strzelanin, 30 sekund, 30 strzałów, 8 uczestników, z których 3 nie przeżyło tego. I właśnie taki był Dziki Zachód. To nie były długie strzelaniny, to nie były częste strzelaniny, po prostu szybkie akcje i wszystko się rozwiązywało. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na inne materiały z tej serii. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.